Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu i słuchajcie, dzisiaj to jest ten dzień, kiedy to włosy nie współpracują. Mam totalnie bad hair day, pomimo że ja je rano myłam, to i tak, nie wiem, coś jest nie tak. W każdym razie, <laughs> dobra, spięłam spinką z tyłu, oderwałam się od komputera, mam chwilę przerwy. Tam już sobie podsmażam, słuchajcie, cebulę z czosnkiem, bo będę robiła sobie na drugie śniadanie tą bułkę z jajkiem, którą, wiecie, zapiekamy w piekarniku. I po to jest mi to potrzebne. Ja sobie tylko przemieszam. Także tak. I ja, moi drodzy, chciałabym zacząć tego vloga od drobnych zakupów, które poczyniłam już chyba 2 dni temu. Jakoś tak. I one cały czas tutaj na Was, słuchajcie, czekają, dlatego że chciałam nagrywać wczoraj, ale przyznam Wam szczerze, że miałam tak fatalny dzień, tak się dziwnie czułam. Ja też jestem przed tym najgorszym czasem w miesiącu, że tak powiem. I to zrzucam po prostu na te kwestie. No właśnie, dlatego wczoraj zrobiłam sobie taką pauzę od nagrywania i dzisiaj przychodzę do Was pokazać Wam te drobne zakupy, bo nie jest to jakieś, wiecie, jakieś szaleństwo. Natomiast, no, coś wpadło w moje... Miałam, słuchajcie, jechać jako taka pomoc w zakupach. No a skończyło się tak, że wiecie, że i ja coś kupiłam, chociaż nie planowałam. No ale to zawsze tak jest. I w ogóle w dzisiejszym vlogu myślę, że ten vlog troszkę sobie potrwa, dlatego że teraz zaczniemy zakupami, a skończymy praktycznie na sprzątaniu mieszkania, takim cotygodniowym, gruntownym sprzątaniu. I tak sobie pomyślałam, że z reguły to robię sama, a dzisiaj w sumie zrobię to z Wami. Posprzątamy sobie chatę. Dzisiaj co prawda mamy piątek, ale ja sobotę mam pracującą i bardzo bym chciała, słuchajcie, zrobić to dzisiaj po pracy, z tego też względu... Co ty tu chodzisz? Z tego też względu, że właśnie jutrzejsze popołudnie, już po pracy, chciałabym poświęcić sobie tak na 1000%. Chciałabym usiąść do książki, chciałabym się zdzwonić z moją Angeliką i na pewno spędzimy kilka godzin na telefonie, to na bank. Więc ja już nie chcę się jutro przejmować właśnie mieszkaniem, a w niedzielę mam umówione brwi. No tak, w niedzielę. Ja Wam mówiłam, ja do mojej pani jeżdżę nawet właśnie w weekendy, bo ona nie ma problemu, żeby nas właśnie w weekendy przyjąć. Mówię nas, bo z reguły jeżdżę z mamą. I ponoć niedziela jest handlowa teraz przed majówką. No ciekawe, wczoraj mi mama o tym powiedziała, ale jeszcze nic nie zaplanowałyśmy. Słuchajcie, mam tutaj taką torbę, dość dużą, no ale, a właśnie, i tak będzie wyglądał ten vlog. No i zobaczymy, słuchajcie, jak Wam się spodoba taka forma. Ja mam nadzieję, że dobrze to przyjmiecie. <laughs> I dobra, lecimy sobie, słuchajcie, z zakupami. Jedna rzecz z H&M-u jest to strój kąpielowy dla mojej córeczki. Tak mi powyrastała, słuchajcie, z kostiumów kąpielowych. Mamy ich mnóstwo, ale tak naprawdę jeden pasuje tak, że wiecie, że pasuje.
Dwa są takie na styk, że już po prostu jest jej w nich niekomfortowo, bo tak robiłyśmy przymiarki ostatnio, więc no trzeba coś, słuchajcie, pokupować. I w H&M-ie no ten po prostu, zobaczcie, jakie cudo. Cudny. Także skusiłam się właśnie na niego. 40 zł kosztuje, 39,99. Natomiast słuchajcie, ja miałam kupon rabatowy, bo generalnie w ogóle w H&M nic takiego ciekawego nie znalazłam. Tak patrzyłam dla siebie jakieś rzeczy. No nic, przynajmniej tutaj właśnie u nas w H&M. On jest też dość mały. No i miałam właśnie 25% na jakąś rzecz, na wybraną rzecz. No i wykorzystałam to po prostu na ten kostium, więc kupiłam go właśnie jeszcze z taką zniżką. No jest przeuroczy, absolutnie przeuroczy. I tutaj, słuchajcie, już z centrum handlowego w sumie nie mam nic. Dobra, prócz mnóstwa paragonów, jakichś takich dziwnych rzeczy. Ale wrzuciłam tu też coś, co sobie ostatnio zamówiłam, a mianowicie mój podkład. Bardzo często wciąż pytacie i będę powtarzać, aż się utrwali, słuchajcie. LC1. Widać? Nie widać. Teraz widać. To jest odcień, którego ja używam, YSL All Hours i ja zamawiam na Flakoni, chociaż ostatnio, słuchajcie, poszperałam, bo no patrzę, słuchajcie, a na Flakoni on 5 dych droższy niż zwykle. I mówię, co jest? Więc chyba mu się podrożało, moi drodzy. Potrafiłam go kupić nawet za jakieś 140 zł, a teraz trzeba dwie stówki dać. Nie wiem, mam nadzieję, że to jest chwilowe, jeśli nie, no to trudno. Ale ten podkład jest jak dla mnie warty każdej złotówki. Będziecie zachwycone, jeżeli go też przetestujecie. Ja mam skórę mieszaną i w strefie T dość tłustą i on się u mnie sprawdza perfekcyjnie. Nie wiem, jak to będzie na cerze suchej, aczkolwiek myślę, że też powinien się prezentować w porządku. I słuchajcie, dwie próbeczki, które dostałam, czyli Muglera i jakieś takie męskie, proszę bardzo, Diesla. Zawsze Flakoni dorzuca Wam próbki, to nie jest współpraca, ja od nich zamawiam cały czas po prostu, bo mają najfajniejszą cenę tego podkładu. No, moi drodzy, nie mam nic na swoje usprawiedliwienie, chociaż dobra, mam. Promocja jest. Promocja jest, moi drodzy, na pianki. Pianki są w ofercie miesiąca i to jest genialne w Ritualsie, że właśnie, wiecie, o. Dobra, to już mamy gotowe. Że właśnie, no co miesiąc jest jakiś produkt na właśnie tej ofercie miesiąca. Sobie zerknę, moi drodzy, żeby czasu pilnować, okej. I właśnie w zeszłym miesiącu to były patyczki zapachowe, w tym miesiącu są to pianki. No i moi drodzy, pianka jest przeceniona z 45 czy z 49, już nie pamiętam jak to normalnie kosztuje, na 35 zł. I ja Wam cały czas mówiłam, pobierzcie sobie aplikację Ritualsa i tam macie różne prezenty. Nie wiem za co, nie wiem dlaczego, <laughs> ale wiecznie te prezenty są. I ja miałam, słuchajcie, tym razem do odbioru, nie dość, że na urodziny odbierałam mydełko, to jeszcze teraz, słuchajcie, miałam znowu piankę do odebrania, więc zapłaciłam 35 zł i mam dwie pianki, rozumiecie to? No to jest hit. Także No, ta zielona, bo właśnie spodobał mi się jej zapach, chociaż też sporo z Was mi ją polecało, ale powiem Wam szczerze, moje pierwsze użycie tej pianki, wiecie, nałożyłam sobie to i tak, what? Jak się komuś ten zapach podoba? Wiecie, z czym mi się to skojarzyło? Jakbym się po prostu wysmarowała lakierem do włosów. Naprawdę, tak ten zapach mi się skojarzył i mówię, ludzie, co to jest? Dziewczyny, co wy mi polecałyście? W każdym razie, kolejne razy to już było faktycznie to, że no nie, jednak ładny. Nie wiem, co to było, słuchajcie, za pierwszym razem, nie wiem, ale faktycznie ten zapach jest przepiękny. Także teraz zwracam honor i naprawdę jest przepiękny. No i w tym się, słuchajcie, zakochałam. W tym się zakochałam, zaczęłam sobie, wiecie, obwąchiwać tam w salonie Ritualsa, no i to coś wspaniałego. Także dwie pianeczki, proszę bardzo. Nie wiem, ile mam już tych pianek w zapasie. Nieważne, to naprawdę jest nieważne. I moi drodzy, torba plażowa. Krótka historia o torbie plażowej. Ostatnio przeglądałam sobie moje torebki, bo tak patrzyłam, czy wszystko to, co mam, jest mi potrzebne. Wiecie, bo jakby coś, to jakieś czystki należałoby zrobić i ja w ogóle i tak jak się uprę na jedną torebkę, to ja Wam cały czas to mówiłam. Ja z niej nie wyciągam nic, noszę ją miesiącami, ale już się cieszę, bo wiecie, idzie ciepełko, idzie sezon i niebawem wyjmę ten mój koszyczek z Sinsay, ten co w zeszłym roku tak bardzo polubiłam i go kupiłam w ubiegłym właśnie roku. Torebka trzyma się świetnie i mało tego, widziałam ostatnio w Sinsaju, że one są znów. Także jeżeli polujecie na taki mały, fajny, w zasadzie nie mały, taki średni koszyczek właśnie, który będzie Wam pasował do wszystkiego, Sinsay. Za grosze, nie wiem, 40-50 zł ta torebka kosztuje. I właśnie, wracając do torby plażowej, bo się rozgadałam. Przejrzałam sobie moją torbę plażową, która była z nami ostatnio na Cyprze. Ona jest z H&M-u, taka pleciona, taka, wiecie, w kolorze takiej złamanej bieli i tam się musiało mi, słuchajcie, coś wylać. Nie wiem co, czy jakiś olejek, nie wiem, w każdym razie jest tak ogromna plama, no, że ta torebka już nie wygląda dobrze, jej raczej prać się nie da, ale i tak, słuchajcie, miałam ją kilka ładnych sezonów. No. W każdym razie ona nie była jakaś super pojemna. Ja ją tak jakby, wiecie, to była taka moja samozwańcza torba plażowa, aczkolwiek no ona była taka bardziej jednak do noszenia na co dzień, ale ja nie potrzebuję na co dzień tak dużej torby, więc właśnie ona była taka stricte dla mnie na plażę. No i no tak jak mówię, no niestety nie wygląda dobrze. Więc potrzebowałam czegoś prostego, zwykłego, absolutnie, wiecie, nie jakiegoś dziwnego, co zajmie dość mało miejsca. A uwaga, torba plażowa może zająć mało miejsca. I nie planowałam tego zakupu w ogóle teraz. Jakby myślałam, że wiecie, usiądę do tego, poszukam sobie coś, ale byłyśmy właśnie w Reserved I ja patrzę, moi drodzy, jest. Ideolo torba dla mnie. I to naprawdę nie jest nic nadzwyczajnego. Zwykła, zobaczcie, materiałowa, taka płócienna torba. No ale jak dla mnie właśnie niezwykła w swojej prostocie. Bardzo pojemna, oczywiście bez żadnego zapinania, bez niczego. Tu wrzucamy ręcznik, kosmetyki i lecimy. Tu generalnie w ogóle zmieści się pół naszego dorobku życia. Jest tak duża. I tak jak mówię, reserved i ona kosztuje, moi drodzy, chyba 5 dyszek. Tak, 5 dyszek ona kosztuje. Zarąbista. No i dzięki temu, że właśnie jest z tej tkaniny, to raz, że można to wyprać. Meet me at the beach. Można sobie to wyprać, można sobie to elegancko poskładać. Zobaczcie, w walizce to w ogóle nie zajmuje miejsca. Widzicie to? No to jest hit. O, to jest wasza torba plażowa. No, więc uznałam, że biorę, nawet się nie zastanawiam, póki jest i tak. Kończę tym samym poszukiwania idealnej torby plażowej. Mam nadzieję, że na kilka ładnych sezonów ona mi posłuży, bo jest rewelacyjna. Podobał mi się też taki koszyczek, no nazwijmy to koszyczek z Lamani, ale to jest, słuchajcie, plastikowe. Plastikowe. I tak, no fajnie to wygląda, ale z drugiej strony właśnie gdzieś jakbyśmy chciały lecieć. No jak to? To w walizce to pół walizki zajmie. Druga sprawa, jak tam wsadzimy, wiecie, dużo rzeczy, to będzie ciężkie i tak nieść po prostu, a ten plastik będzie wam się wrzynał tu. No i uznam, nie, nie, nie. No jest to ładne, jest to insta-friendly, no ale nie jest to zbytnio praktyczne. Także proszę bardzo, reserved, płócienna torba. Dobrze, moi drodzy, wracam do komputera i widzimy się pewnie w kolejnej odsłonie, już takiej bardziej sprzątającej. Aha, i kupiłam jeszcze tę bluzkę. Tę bluzkę w Sinsaju za dychę i to całe moje zakupy. <laughs> Jestem po pracy, po weterynarzu. Mąż jest nieprzejęty absolutnie niczym, bawi się kauczukiem jakby. Godzinę tam spędziłyśmy. Godzinę. Jest 18. Ja, słuchajcie, ledwo myślę i ledwo funkcjonuję. No ale sprzątam, biorę się, naprawdę. Nie chcę jutro marnować dnia, a powiem wam, sprzątałam przed świętami, więc minął no tydzień, może nawet nieco ponad. Nie no tydzień, dobra, tydzień. I praktycznie nic nie ruszałam w domu już, wiecie, bo przez święta to wiadomo, potem praca, szkoła, wszystko, więc też już tak nie miałam do tego głowy. Będę piła niezdrowy napój. Ale słuchajcie, już mi jest dzisiaj wszystko jedno, jestem tak zmęczona. W każdym razie Wylałam, dobra. W każdym razie, moi drodzy, już sobie tak jak Wam wspomniałam, no a tyle mam kurzu, czekajcie, bo ja nie wiem, już straciłam w ogóle myśl, co ja gadałam. Tyle mam kurzu, tak się strasznie kurzy, no ale jednak wiecie, tych okien się otwiera teraz cały czas, dużo i to wszystko z dworu niestety, ale leci. Nie wiem, czy to jest dobre. Zobaczymy. Test. Test dziadostwa w puszce, uwaga. Dobre. I właśnie tak myślę, słuchajcie, od czego ja mam zacząć? Muszę pochować Nadi zabawki, to jest po pierwsze. Po drugie rozpakować zmywarkę, załadować to, co jest w zlewie, żeby w ogóle móc ruszyć jakkolwiek te blaty. Po trzecie ogarnąć suszarkę z praniem suchym i powiesić ręczniki, które się już wyprały. Więc będziemy sobie tak tutaj z tą kamerą troszeczkę się przemieszczać. Może Wam będę mówiła coś, może nie, może będzie muzyczka, zaraz zobaczymy, jak to ogarniemy. Niemniej chciałam Wam powiedzieć, zobaczcie, jaka jestem perfekcyjna pani domu. Uwaga teraz. Perfekcyjna pani domu. Bibusiu, przepraszam. Zobaczcie w mojej lodówce. Rozumiecie to? Tu nie ma nic. Po prostu pingwinów tylko brakuje. Nawet one tu nie chciały być, słuchajcie. Więc jutro koniecznie zakupy spożywcze. Ja nawet, słuchajcie, nieraz jak tak mam, to nieraz jest jeszcze coś, z czego ja potrafię sklecić jakiś posiłek, wiecie? No ale słuchajcie, zostało mi jedno jajko. Trochę sera żółtego, wiecie, bez sensu. W ogóle bez sensu wszystko. Nawet cebuli nie mam. Nie, po prostu dramat. Więc jutro zakupy spożywcze, dlatego też dzisiaj właśnie ogarnianie mieszkania. Dobra, już nie będę Was straszyć widokiem pustej lodówki bez sensu. Oczywiście win tam jest co niemiara, ale wiecie, <laughs> nie ma komu tego pić. No, także kochani, jutro na pewno spożywka i pewnie sobie zrobimy jakiś tam food haul, coś takiego. No i może wiecie co, dzisiaj jeszcze powycieram te półeczki. Tak, póki właśnie jest tak, wiecie, wolno w tej lodówce. No zobaczymy, będę Was tutaj, ale chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj ten dzień naprawdę fantastycznie mi się zaczął, miałam taką energię, a teraz już tak opadłam z sił i jeszcze właśnie ten weterynarz, tak naprawdę byłyśmy właśnie na szczepieniu i tak, ale w międzyczasie tam tyle się działo, w ogóle też była kolejka z pieskami, no wiecie jak to jest, to tak jak i u dentysty czekamy nieraz, bo coś tam się przedłuży. No i naprawdę zeszła godzina. I mam, słuchajcie, nowe wytyczne, więc no zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Ten mój dzikus kochany, mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj jak najbardziej w porządku. Aha, no i co chciałam powiedzieć, że właśnie w lodówce nie ma niczego i ja sobie zamówiłam po prostu gotowca. No trudno.
Będzie sushi i miałam straszną ochotę. W sumie dawno nie jadłam, więc czekam na tego mojego dobrodzieja, <laughs> aż mi przywiezie, bo jestem taka głodna. No, więc czekam, słuchajcie, na sushi, bierzemy się za sprzątanie, nie gadam, nie zanudzam, wybaczcie chaos, ale taki chaos mam w głowie i taki chaos mam ze zmęczenia. Dobra, więc już... Aha, i wielkanocne w ogóle dekoracje musimy posprzątać. Tutaj zrobiłam sobie, a to też Wam pokażę, wielkanocną półkę. Wiecie co, miałam jakieś tam zioła ostatnio, tą pietruszkę, to wszystko zdechło, więc uznałam, nie, nawet się nie wygłupiam teraz i postawiłam tutaj na tej półce właśnie w kuchni, na tej górnej, ozdoby wielkanocne i już. Więc teraz nic na niej nie będzie. No, także coś tam potem się ogarnie. Dobra, zresztą, moi drodzy, nieważne, ale ozdoby wielkanocne też sobie już pochowamy. Bibuniu, a skąd ty to masz? Naprawdę? Tutaj położyłam, słuchajcie, ozdoby wielkanocne i to było odkryte. Piesku! Zwariować można z tobą. Oddawaj! Oddawaj! To nie jest dla psów. Mam nadzieję, że Nadusia się nie zorientuje, słuchajcie. No, ale ty jesteś łobuz. Dobra, zmieniłam pościel u Nadi. Ja nigdy nie prasuję pościeli, słuchajcie. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze. Po prostu szkoda mi na to czasu, bo jak w niej śpimy, to i tak się strasznie gniecie. No wiecie co, z domu w sumie to wyniosłam. Wiem, że są różne szkoły, no u nas się nie prasowało, moi drodzy. Cześć! Ty tu będziesz urzędować teraz, prawda? No, zmęczyłam się przy tym, w sensie nie zmęczyłam, tylko tak zmachałam, bo to jednak, wiecie, tą kołderkę ponaciągać orety. Ale w tym czasie, czekajcie, ściszymy sobie tu muzykę, bo zaraz tutaj, wiecie, YouTube nie lubi takich rzeczy, o. I co? Przyszło moje sushi. Dobrze, robimy food haul. <laughs> Zamówiłam fajne rzeczy. W sensie nie brałam żadnego zestawu, bo jakoś żaden tak nie przypadł mi zbytnio do gustu. O, i tu mam jeszcze. O, Zawsze w Koku mnóstwo dodatków. W ogóle Koku uwielbiam. U nas mnóstwo powstało suszarni, że tak powiem, ale od nich mi smakuje najlepiej. Nie wiem, jakoś tak nie mogę się do tych innych przekonać. I voilà! No nie jest tego dużo, no bo ja sama, słuchajcie, wiecie, no ja nie zjem nie wiadomo ile. Tutaj mamy z krewetką i z łososiem, jakimś tam teriyaki. Kreweta musi być. No i tutaj też mamy krewetę w tempurze, proszę bardzo, w hosomakach. A tu jeszcze dobrałam takie oto spring rollsy, bardzo dobre one są i jest przepyszny sosik do nich, także zacznę sobie od tych spring rollsów. I co? I wydaje mi się, że tak jak mówię, no i tak całości raczej nie pochłonę, ale wiecie co, one póki ciepłe są takie fajne, chrupiące, jak już później wystygną, no to to już nie jest to, chociaż też są smaczne, no nie powiem, że nie, ale dobrze, biorę się już za jedzenie. I przyszło, widzę, to zamówionko szybciej o 40 minut niż zapowiadali, więc miła niespodzianka.
Oż kurczę, kochani, zeszło. Jest 8:30. Jeszcze pójdziemy z małą pchełką troszkę na dwór. Tak, troszkę na dwór pójdziemy. <laughs> I do spania. W zasadzie Bibi pójdzie do spania, a ja zrobię sobie długą kąpiel. No. Długą kąpiel. Nie ma to jak kąpiel w czystej <laughs> łazience. Mówię tak, jakbym tu wieki nie sprzątała, no ale dla mnie tydzień to są wieki, nie ukrywam. Także, kochani, porobione. Nie wszędzie udało mi się tak fajnie tą kamerę postawić. Mam nadzieję, że i tak sporo zobaczyliście. Podłogi ja myję bardzo klasycznie. Wiadro, ścierka, szmata taka do podłogi i miotła. <laughs> I to jest ten mój sposób od dawna. Także ja mopa wciąż w sumie nie mam. Chwilowo miałam taki z Wiledy, nie wiem, czy pamiętacie. Ale teraz wciąż ta szmata. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja jak już teraz mam tego robota myjącego podłogę i odkurzającego w jednym, to nie robię tego jakoś super regularnie. W sensie on to robi za mnie na co dzień, więc naprawdę daję sobie fajnie z tym radę. Także ja po prostu tak wiecie, dla zapachu, dla odświeżenia raz na jakiś czas tą podłogę po prostu przetrę w tradycyjny sposób. No, ale bardzo się cieszę, dlatego że dzisiaj już jestem padnięta totalnie, ale jutro, moi drodzy, spokój, po prostu wiecie, czyste mieszkanko, więc po pracy naprawdę tylko spożywka mnie czeka i później totalny, totalny relaks, więc bardzo się cieszę. No, także jutro dla Was pewnie też będę nagrywała. Dziękuję Wam tymczasem za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiaj ze mną czas. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Aha, jeszcze nie do zobaczenia. Mam, słuchajcie, taką ogromną prośbę. Nie wiem, co się stało ostatnio, ale YouTube no, nie pomaga mi zbytnio tutaj w <laughs> wyświetlaniu treści właśnie moim widzom. Albo po prostu widzowie w nie nie klikają, nie wiem. Proszę Was o odrobinę wsparcia. Zostawcie po sobie chociażby ten kciuk do góry, jeżeli film Wam się spodobał. Komentarz, nawet najkrótszy, słuchajcie, byle jaką emotikonkę, naprawdę. Zróbmy na przekór tutaj, bo coś się dzieje niedobrego i nie wiem, słuchajcie, co, i próbuję to rozgryźć. A nie wydaje mi się, żeby teraz takie długie vlogi były czymś, czego Wy nie chcecie. No chyba że nie chcecie długich vlogów, to dajcie mi znać. Może ten czas Was przerasta i przeraża i dlatego nie klikacie. No nie wiem, czekam, słuchajcie, na Wasze opinie, ale też czekam na wsparcie i z góry za nie bardzo, bardzo dziękuję. Tymczasem tak, do zobaczenia.